Cześć, tu Borg, Retrogralnia, a dzisiaj gratka dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z 8-bitowymi komputerami firmy Atari, a niekoniecznie chcą wydać tysiaka na dobrze zachowany egzemplarz. No przynajmniej nie od razu, choć kto wie, może dla części tak to się właśnie skończy. Na razie jednak zapraszam na odcinek poświęcony emulatorowi takich maszyn, programowi Altirra. Jako dziecko wychowane na klonie Atari 2600 zawsze maszyny tej firmy darzyłem dużym sentymentem. Nic więc dziwnego, że gdy 11 lat temu rozpocząłem przygodę z retro, komputer Atari 65XE był trzecim po Commodorku i Amidze, jaki sobie kupiłem. Jest zdecydowanie to mój trzeci ulubiony sprzęt ever, po C64 i wspomnianym wcześniej VCS-ie. Komputery z tej rodziny są też w mojej opinii tymi sprzętami, na których historycznie powstał poważny polski game dev. Pierwotnie w postaci bardzo licznych polskich produkcji na tą platformę, z którymi po prostu wypada się zapoznać. Wtórnie należy pamiętać, że dla dużej części osób Atari było pierwszym krokiem w programowaniu, a drugim była o dziwo Amiga, a dalej PC. Warto więc zobaczyć, od czego to się wszystko u nas zaczęło, nie zapominając również o ogromnej bibliotece zagranicznych tytułów gier na te maszyny. W dobie retro drożyzny nie musimy na szczęście rzucać od razu kasą na jedyne takie na Allegro, nie miałem kabla, żeby sprawdzić, 1000 zł, a możemy pobawić się trochę darmowym emulatorem. A propos darmowych rzeczy, nasz partner, firma PCBWay, dostawca wszelakich usług i produktów związanych z projektowaniem i produkcją customowych płytek PCB, zaprasza do udziału w piątym konkursie na projekt takowych. Jeśli więc macie ochotę i pracujecie nad projektem związanym z szeroko rozumianym internetem rzeczy, czymś ekologicznym albo po prostu czymś ciekawym, przyłączcie się do konkursu i zgłoście swój udział do końca tego roku. PCBWay dla zwycięzców na podium każdej kategorii ofiaruje wysokie nagrody pieniężne, ale również otrzymacie mały upominek za samo uczestnictwo. Swoją drogą w zgłoszonych już projektach znalazłem rozszerzenie pamięci do WIKA 20, także retro jest mile widziane. A mówiąc o retro, czas wrócić do tematu odcinka. Wahałem się tutaj, czy zaproponować Wam program Atari 800 czy Altirra. Pierwszy jest zdecydowanie prostszy, jeśli chodzi o funkcjonalność, ale posiada menu oparte na interfejsie tekstowym. Drugi jest ogromnym kombajnem, ale za to wyposażonym w przyjaźniejszy dla większości interfejs okienkowy. Posiłkując się wynikami ankiety wśród Was wybrałem Altirrę, program, który potrafi emulować naprawdę dużo i jest często wybierany przez atarowskich deweloperów.
Ale nie znaczy to, że nie można na nim też w miarę łatwy sposób pograć sobie w różne gierki. To co, zaczynamy? Po wejściu na stronę projektu czeka nas, przynajmniej niektórych, miła niespodzianka. Jego twórcą jest twórca programu Virtual Dub, który być może już nie jest teraz tak znany, ale musicie mi uwierzyć, ten wideoedytor to legenda. Przejdźmy więc do sekcji Download i pobierzmy najnowszą wersję oprogramowania, oczywiście dla procesorów x86 x64. Żeby nie było, znowu pobieramy emulator dla systemu Windows. Użytkownicy innych systemów operacyjnych musicie kombinować albo zainteresować się konkurencyjnym emulatorem Atari 800. Ściągnięty plik zip rozpakowujemy sobie do wybranego przez nas katalogu i można powiedzieć, że gotowe. Emulator uruchamia się włączając execa, Altirra lub Altirra 64. Ja jakoś wolę zawsze uruchamiać 64-bitowe wersje oprogramowania. Tutaj taka mała dygresja. Mimo braku takiej prawdziwej instalacji, Altirra trzyma swoją konfigurację standardowo w rejestrze Windowsa, czyli troszkę trudno dostępnym miejscu. I jeśli uda nam się coś <laughs> bardzo mocno popsuć w jej konfiguracji, to skasowanie i ponowne rozpakowanie programu niewiele nam da. Żeby przywrócić emulator do stanu startowego, musimy zamiast tego z linii poleceń, z katalogu, w którym znajdują się pliki exe, wykonać polecenie Altirra 64 exe przez reset all lub Altirra exe przez reset all. Pierwsze uruchomienie spowoduje, że na ekranie pojawi się nam wizard z możliwością ustawienia podstawowych opcji emulatora. Po pierwszym Next mamy możliwość wyboru katalogu z ROMami Atari. ROMy te to systemy operacyjne dla Atari 800, XE, XL, interpreter Basica i system operacyjny konsoli Atari 5200, która, jako że jest bliską kuzynką komputerów, jest również emulowana przez Altirrę. Pliki te, jak zwykle jest z OS-ami, są chronione prawem autorskim. Co możemy tu zrobić? Po pierwsze, możemy po prostu wcisnąć Next i nie robić nic. Altirra wyposażona jest we własny system operacyjny Altirra OS i własny interpreter Basica, który jest wysoce kompatybilny z atarowskimi odpowiednikami. Wysoce, ale nie stuprocentowo, dlatego jeśli chcemy osiągnąć wyższy poziom emulacji, musimy sobie te pliki zrzucić z kości pamięci z naszych oryginalnych maszyn albo poszukać je w internecie. Ja widziałem je na przykład na stronie atarionline.pl w zakładce użytki systemy operacyjne, w BIOS konsole oraz języki programowania. W opisie filmu podam Wam konkretne wersje, jakie wyszukuje emulator, jakie potrzebuje emulator. Wybieramy katalog, skanujemy I możemy przejść dalej i dalej. Teraz wybieramy, czy chcemy emulować komputer, czy konsolę. Oczywiście nie jest tutaj nic wybierane na stałe. Później będziemy mogli się spokojnie przełączyć. Kolejny ekran to wybór PAL NTSC. Wybieramy tutaj oczywiście europejski PAL. Teraz czas na wybór tego, czy chcemy przeżyć autentyczne chwile z Atari, czy posłużyć się lekko ulepszonym emulatorem bez długich czasów ładowań, ostrym obrazem i tym podobne. Zdecydowanie wybieramy pierwszą na ekranie opcję z usprawnieniami. Nie mamy już tyle czasu, żeby czekać, aż się nam gra wgra. I na tym kończymy naszą wstępną konfigurację. Komputer uruchamia się nam jako maszyna serii XL-XE bez włączonego Basica, ale za to z zawrotną ilością 320 KB pamięci, która powinna wystarczyć nam do większości zastosowań giercowych. Ekran Altirry możemy sobie zmaksymalizować, możemy też za pomocą klawiszy Alt plus Enter przejść do trybu pełnoekranowego, w którym menu nadal będzie dostępne po najechaniu kursorem myszy na górną krawędź ekranu. Jedyne, co bym tutaj zmienił, to opcję rozciągania obrazu z menu View Stretch Mode, z Preserve Aspect Ratio, czyli zachowuj proporcje na zachowuj proporcje tylko całkowite wielkości, by zwiększyć troszkę dokładność odwzorowania pikseli na ekranie, ewentualnie na kwadratowe piksele, square pixel, jeśli zależy nam bardziej na ostrości obrazu niż na dokładnym zachowaniu jego kształtu z ekranu CRT. Druga ważna opcja, jak zwykle w emulacji, emulacja joysticków. Opcje z nimi związane znajdziemy w menu Input, z rozwijanego pod menu port 1 lub port 2, choć w Atari będzie to raczej zawsze port 1. Możemy włączać, co ma być do nich podłączone i jak ma być emulowane. Jeśli nie mamy żadnego pada czy joysticka, możemy ustawić standardowe emulowanie joysticka klawiszami kursora i klawiszem Ctrl. Jeśli mamy wpięty do peceta pad do Xboxa, możemy przełączyć się na niego albo na jakiś inny generyczny pad. Możemy oczywiście też wybrać mapowanie ręczne dla dowolnego podłączonego do PC urządzenia. Wybieramy wówczas z menu Input Input Mapping, następnie Add, wpisujemy nazwę, wciskamy edycję. W pustym okienku musimy dodać, jakie urządzenia będzie udawał nasz pad i w jakim porcie. Wybieramy więc Add Controller, wybieramy joystick CX40, port pierwszy, resztą opcji się nie przejmujemy, zostawiamy włączone Add Default Mappings. Jak widzicie, pojawiły się nam wpisy związane z tym, co możemy robić joyem. Ponownie wciskamy Add Controller i wybieramy Console. Teraz pojawiły się nam podstawowe przypisania związane z klawiaturą Atari oraz kontrolowaniem samego emulatora.
Teraz po kolei wybieramy opcję i wciskamy przycisk Rebind, a następnie wybrany przez nas na padzie guzik czy gałkę. Jeśli coś nam się tam pomyliło, możemy wyjść z bindowania, wciskając Shift i Escape. Dodatkowe wolne guziki możemy podpiąć pod opcje konsoli, takie jak Start, Menu, Reset i tym podobne. I gotowe, mamy własny profil dla Joya, a w naszym przypadku tak naprawdę do padu z DA500. Teraz czas na włączenie jakiejś gry. Jakie pliki są obsługiwane przez Altirę? Atarowskie pliki wykonywalne, czyli gry jednoplikowe w postaci plików z rozszerzeniem XEX, COM lub OBX, pliki z programami Basica, BAS, obrazy dyskietek ATR, XFD, DCM, obrazy kartridży, ROM i BIN oraz A52 dla konsoli 5200. Obrazy kaset w postaci plików KAS oraz po prostu plików dźwiękowych. Tych rodzajów jest jeszcze kilka, a dodatkowo emulator powinien sobie poradzić z plikami spakowanymi na przykład zipem. Tylko skąd te gry wziąć? Nic nie mówię, ale może znowu zainteresujecie się stroną Atari Online i zakładką Katalog gier. Najprostszą metodą włączenia gry jest wybranie menu File i opcji Boot Image, która to pozwala na automatyczne wykrycie rodzaju pliku i odpalenie programu. Pliki wykonywalne XEX, jak sama nazwa wskazuje, wykonują się bezpośrednio i od razu. Pliki obrazu kaset KAS są na początku podpinane pod emulator, pod wirtualny magnetofon, a następnie wgrywane w przyspieszonym na szczęście tempie, bo tak wybraliśmy podczas konfiguracji, co widać w lewym dolnym rogu emulatora. Bardzo podobnie działają obrazy dyskietek, np. ATR, które są wkładane do wirtualnej stacji i odpalane. Tutaj działanie stacji widzimy jako jej numer w prawym dolnym rogu emulatora, zwykle jest to jedynka. Obrazy kartridży w plikach BIN wymagają niestety od nas wybrania rodzaju, typu kartridża, z jakim mamy do czynienia. Możemy tutaj zdać się na wybór rekomendowany albo posłużyć się swoją wiedzą, ewentualnie postrzelać. Dlatego właśnie jeśli idzie o obrazy kartridży, lepiej używać plików CAR, które mają już w sobie zaszytą informację o typie i nie musimy nic tutaj sami ustawiać. Gdy sprawdzałem działanie tego emulatora, byłem przekonany, że włożenie wirtualnego kartridża spowoduje, że próba odpalenia przez boot image dyskietki lub kasety będzie wymagała wcześniejszego jego wyciągnięcia przez menu File Detach Cartridge, ale wszystko wskazuje na to, że autoładowanie gier czyści stan emulatora, także że działa zawsze niezależnie od tego, co wcześniej było na nim robione.
W razie jakichś problemów zawsze jednak możecie ten cartridge wyciągnąć przez menu File Detach Cartridge, ewentualnie wyciągnąć też dyskietkę w podobny sposób. I takie zachowanie autoboota ma w sumie sens, choć działa to troszkę inaczej niż na przykład w przypadku emulatora Commodore, o którym mówiłem niedawno. Na zakończenie jeszcze sprawa programów napisanych w Basicu. Standardowo Altirra uruchamia się bez Basica w pamięci, czyli tak samo jak prawdziwy komputer startuje przy wciśniętym na Atari klawiszu Option. Widać to w emulatorze, w menu System odznaczony jest Internal Basic. To ustawienie jest właściwe dla większości gier. Jeśli jednak uruchomimy program napisany w Basicu z rozszerzeniem BAS, to Altirra to nam rozpozna i zaznaczy nam tą opcję, a komputer uruchomi się z Basiciem. Altirze też czasami udaje się rozpoznać, że inne pliki chciałyby się uruchomić z interpreterem Basica, ale czasami woli zapytać się nas o decyzję. Uruchomienie jednak takiego programu na stałe przełączy nam tryb działania emulatora na z Basiciem i nie pomoże tutaj nawet jego restart. Altirra bowiem zapamiętuje wszystkie zmiany i opcje w locie i w locie je zapisuje. Z takim ustawieniem może nam się nie uruchomić gro gier, które z Basica nie korzystają, a wręcz używają pamięci, którą jego nieobecność zwalnia. Jeśli coś nam więc nie działa, warto sprawdzić, czy mamy niepotrzebnie zaznaczoną opcję startu z interpreterem tego języka i ewentualnie ją odznaczyć. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chcemy po prostu programować w Basicu, ustawiamy tą opcję na włączoną i restartujemy lub włączamy wirtualnego kompa. I tutaj właśnie ujawnia się pewna właściwość Altirry, która osobiście mi przeszkadza, zapisywanie tych wszystkich zmian w opcjach w locie. Powoduje to, że wyłączenie i włączenie emulatora niczego nam praktycznie nie czyści. Altirra uruchamia się ponownie z takimi samymi opcjami co przed włączeniem, a czasami możemy przecież coś namieszać. Oczywiście ma to wszystko jakiś sens. Altirra operuje na bardzo rozbudowanych profilach, a na samym początku naszej zabawy z emulatorem mamy nawet kilka już gotowych, związanych z modelami komputerów. Jeśli jednak sobie jakieś opcje pozmieniamy, nie mamy możliwości powrotu do standardowych inaczej niż przez całkowite wymazanie konfiguracji z linii poleceń, co pokazywałem na początku, lub z menu Tools, Options, Settings, Reset All. Co więc z tym zrobić? Możemy za każdym uruchomieniem emulatora ustawiać w menu System Profiles opcję Temporary Profile, która spowoduje, że opcje, które zmienimy, nam się nie zapiszą. Czy jest na to jeszcze jakaś inna metoda? Szczerze to nie wiem. Może ktoś tutaj z Was, poważnych atarowców, coś nam poradzi. Na zakończenie ważne, ważne skróty klawiszowe. Na obudowie Atari znajdziemy Bądź co bądź klawisze, bez których sobie nie poradzimy. Klawisz Start na PC pod F2, nim zazwyczaj uruchamiamy grę we właściwej grze. Klawisz Select, tutaj F3 i Option F4, które najczęściej służą do zmiany opcji w grze, np. ilości graczy czy trudności. Klawisz Reset to F5, jest to reset programowy, najczęściej restartuje nie komputer, a samą grę. Reset komputera, taki prawdziwy reset komputera wywołamy klawiszami Shift plus F5. I jeszcze skrót do ładowania programów Alt plus B i popularny Alt plus Enter do włączania i wyłączania trybu pełnoekranowego. Myślę, że to na początek wystarczy. Jak mówiłem, Altirra ma ogromne możliwości i prócz emulowania samego Atari ma wbudowaną emulację całej masy przeróżnych urządzeń, które można podłączać do normalnego komputera na zewnątrz i w środku. Jest tego naprawdę dużo. Są to jednak rzeczy, które wykorzystacie raczej w waszej późniejszej zabawie i z których też bardzo często korzystają deweloperzy gierek na małe Atari i deweloperzy tych sprzętów. A ja tymczasem zapraszam Was do wsparcia naszego kanału na Patronite lub na samym YouTubie, do zajrzenia na kanał Discord, gdzie mamy dla Was nowe, super, bardzo fajne ikonki z logami komputerów. Musicie to sprawdzić. I co? I mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie, Borg Retrogralnia. A jeśli interesuje Was temat darmowych emulatorów, to zajrzyjcie tutaj do filmu o emulatorze Commodorka, a tutaj do filmu o emulatorze Atari.